Wróćmy jeszcze na chwilę do podziału naszej osobowości. Rysowałam Wam wcześniej strukturę naszej osobowości. Użyłam takiego porównania, że struktura naszej osobowości, tak jak jesteśmy wewnętrznie zbudowani, jest podobna do domu, tak, w którym mamy salon, gdzie trzymamy się, gdzie trzymamy wszystkie rzeczy, którymi chcemy się pochwalić, z którymi jesteśmy dumni, i piwnicę, w której trzymamy wszystkie rzeczy, których nie akceptujemy, z którymi się nie chcemy identyfikować, których nie lubimy w sobie, których się wstydzimy. I teraz e, oprócz tego, znaczy jakby to, co charakteryzuje poziom piwnicy, to jest mechanizm wyparcia. Wyparcia. Na czym on polega? Polega on na tym, że wszystko, co znajduje się poniżej tego poziomu, my się tego w sobie wypieramy. Czyli musimy poświęcać bardzo dużo energii, żeby utrzymywać cały czas te wszystkie rzeczy, których w sobie nie akceptujemy, poza poziomem naszej świadomości. Czyli tak jak, jakby żebym ja w momencie, w którym na siebie patrzę, jak, jak o sobie myślę, to żeby to, ten, ten mój obraz był, można powiedzieć, nieskalany, niezaburzony, albo, albo żeby był dobry, tak? Żebym, można powiedzieć, nie oszalała psychicznie, tak? Patrząc na samą siebie, w sensie, żebym nie doświadczała cały czas złości na siebie, żebym mogła jakoś normalnie w miarę funkcjonować. Ale mechanizm wyparcia powoduje, że my cały czas zużywamy energię życiową na to, żeby te rzeczy utrzymywać z dala od naszej świadomości. Ponieważ cały czas nasza świadomość, jakby ca-, nasza struktura naszej osobowości dąży, można powiedzieć, samoczynnie do integracji, czyli wszystko, czego się wypieramy i co atakuje nas z zewnątrz, jak już pamiętacie, tak jakby cały czas, cały, cały czas trwa proces integracji, tak? Czyli cały czas my jesteśmy bodźcowani do tego, żeby, żeby te rzeczy z, z piwnicy powyciągać, tak? Ponieważ struktura osobowości yy, chce, chce, że tak powiem, dąży w stronę jedności. I teraz my zużywamy dużo energii na to, żeby unikać sytuacji, w których takie sytuacje, takie mm, emocje mogłyby dojść do głosu, te nieprzyjemne z piwnicy, albo żeby to obnażyło nasze cechy charakteru, że my, nie wiem, sobie z czymś nie radzimy, że potrafimy się zezłościć, że potrafimy być niemili, że potrafimy być egoistami, tak? Znaczy oczywiście w naszym poczuciu to jest egoizm, tak? A to tylko chodzi o to, że my byśmy chcieli zadbać o siebie, o swoje potrzeby, o swoje uczucia. I tak jak mówiłam, ten, me-, jakby ten mechanizm jest, można powiedzieć, dwadzieścia cztery godziny na dobę włączony.
On chroni naszą psychikę, tak jak są mechanizmy, które chronią nasze ciało, czyli jeżeli ja dotknę czegoś gorącego, to moje ciało natychmiast będzie chciało odskoczyć, czy jak ktoś mnie wystraszy, to ja na przykład podskoczę albo zacznę uciekać. To mechanizm, to są takie mechanizmy automatyczne. To mechanizm wyparcia też jest mechanizmem automatycznym, czyli on, można powiedzieć, dzieje się poza naszą kontrolą. My to cały czas robimy, nasz, nasza psychika nieustannie jest chroniona przez ten mechanizm wyparcia. I my nie do końca zdajemy sobie z tego sprawę, ponieważ to się po prostu dzieje, dzieje automatycznie i nieświadomie. I teraz co się dzieje w momencie, w którym, nie wiem, w kłótni mówimy coś do kogoś, tak, stawiamy mu jakiś zarzut i ta osoba mówi, bo ty jesteś taka sama, bo ty jesteś taki sam. My natychmiast zaczynamy się bronić, my natychmiast zaczynamy zaprzeczać. To samo zresztą dzieje się na warsztatach, kiedy jakby używamy mechanizmu projekcji, nie wiem, podczas gry Satori czy podczas pracy z ankietą i to jest ten moment takiego konfrontowania się, tak, że to wszystko, co zarzucaliśmy tej osobie na zewnątrz nas, tej, którą postrzegaliśmy jako tą złą i tą, która sprawia nam problem, to wszystko są nasze własne cechy z piwnicy. Natychmiast zaczynamy zaprzeczać, zaczynamy argumentować. Ja to ciągle obserwuję. Czasami grupa wręcz zaczyna się złościć na tą osobę, która zaprzecza, a czasem sytuacja jest jeszcze bardziej irracjonalna, ponieważ przez kilka godzin warsztatów ta osoba się dokładnie tak zachowywała, jak zarzuca następnie komuś tam, z, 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 tak, jakby opowiada historię na warsztacie, że ma problem z jakąś osobą, nie wiem, z mężem, z mamą, że ta mama jej coś tam robi, albo ten mąż jej coś robi, a my obserwujemy przez wiele godzin, że ta osoba dokładnie w stosunku do nas zachowuje się tak samo, natomiast kompletnie tego nie dostrzega. I w momencie tej konfrontacji zaczyna jeszcze bardziej zaprzeczać, zaczyna jeszcze bardziej argumentować, że ona się tak nie zachowuje, zaczyna usprawiedliwiać to, że ona ma do, prawo do takich zachowań, bo przecież to i tamto. I czasami to złości uczestników warsztatów, że ta osoba stawia tak ogromny opór. Natomiast trzeba wiedzieć, że ten mechanizm jest po prostu mechanizmem obronnym, jest, jest mechanizmem, można powiedzieć, automatycznym. To jest nasz mózg dba o to, żebyśmy, że tak powiem, żeby to, z czym się, co musimy, z czym się musimy nagle skonfrontować, żeby to, z czym się musimy nagle skonfrontować, nas po prostu nie zabiło.